Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ledwie świt zabłyśnie, z torbą pełną listów, swym pocztowym wozem rusza w świat. Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Ze snu wstaje słońce, słychać ptaków koncert i szczęśliwy jest naprawdę Pat. Każdy dobrze zna pocztowy wóz, a przyjaciół ma Pat jak mało który. Może, może właśnie dziś spotkasz go znów z listem u swych drzwi. <laughs> Pat i kot, kot i Pat, Pat i kot, przyjaciele od lat. Z torbą pełną listów, ledwie świt zabłyśnie, swym pocztowym wozem rusza w świat. Swym pocztowym wozem rusza w świat. Bądź szczęśliwy w życiu, tak jak Pat. Listonosz Pat i wyprawa nad morze. Dziękuję, pani Goggins. Do widzenia. Uff. Chodź, Jess. Czeka nas kolejny upalny dzień. Jeśli chcesz, możesz mi pomóc umyć zieloną rakietę.
Nie, dziękuję.
Dzień dobry, Niszo. Dzień dobry, Andrzej. Cześć, Pat. Niestety muszę pędzić. Ojej, widzę, że ktoś tu nie ma humoru. Mira się nudzi. Mówi, że nie ma co robić. Julian tak samo. Głowa do góry, Miro. Mam coś, co cię rozweseli.
Pocztówka? To dla mnie?
No nie, ale pech.
To od kuzyna Sandrzeja. Jest nad morzem.
O, widziałeś, Pat? Słońce, piasek.
Możemy pojechać nad morze, mamo?
Słucham?
Ty i tata ciężko pracujecie przez całe lato, a ja nie mam nic do roboty. Pojedźmy nad morze.
O, Widzę, że masz problem. I ty też, Arturze. Ten piach nie może tu zostać. Jak widzisz, tarasuje drogę. Wiem. Tylko jak go stąd zabierzemy? Przykro mi, Miro. Morze jest za daleko, żeby pojechać na jeden dzień.
O!
Nie martw się, Miro. Na pewno znajdziesz sobie coś do roboty. No to co, Jess? Wracamy do pracy. Cześć, Niszo. Cześć, Pat. Cześć, Andrzej. Co to? Smutna buzia w taki piękny dzień? Tak nie wolno. Mira chce jechać nad morze, ale wytłumaczyłam jej, że to za daleko. Ale nie trzeba jechać nad morze. Wokół Zielonej Doliny jest wiele cudownych miejsc. Co powiecie na rodzinny piknik? Biedna Mira, tak bym chciał jej pomóc. O, no proszę, co tu się dzieje? Kłopoty? Tak, Pat. Chcemy usunąć stąd ten piasek. Witaj, Pat. <laughs> Takiej góry piasku nie przysypiesz w ten sposób. A co możemy zrobić? Dobry pomysł, Jess. Pośpiesz się, Niszo. Już idę. Zielony zając też chce iść na piknik. <laughs> Dobrze. Idziemy. Co tak stoicie? Zaczynamy. Teraz usuniemy piach bardzo szybko. Nie jestem tego taki pewien. O nie. A to pech. Może wielebny pastor nam pomoże.
Tato, daleko jeszcze?
Andrzej, powiedz, dokąd idziemy. To niespodzianka. Chodźcie. Dziękuję, pastorze. Znasz mnie, Pat. Proście, a będzie wam dane. No tak, zapomniałem o łopacie. Pat! No to jesteśmy. Farma Thompsonów. Wymarzone miejsce na rodzinny piknik.
Tu jest zawsze tak ładnie.
Co to za dźwięk?
Ja nic nie słyszę. Ja też nie.
Jest coraz głośniejszy.
Witajcie! O! Uff. No już. Wszystko gotowe?
Jasne, że gotowe. Ostrożnie, Pat.
Nie mogę na to patrzeć. Jeszcze trochę.
Co teraz?
Słyszycie?
To doktor Gilbertson odkurza gabinet.
No właśnie.
Co? Doktor Gilbertson lubi dbać o porządek.
Przepraszam, że was tak przestraszyłam. Niestety, moi drodzy, nie możecie tu urządzić pikniku. Zobaczcie, ile tu uli. W dodatku zabieramy się do budowy garażu. Czekamy, aż Ted Glenn dotrze tu z piaskiem. Wiecie co? Idźcie lepiej na farmę do Julii. To urocze miejsce na piknik. I co wy na to? Idziemy? Odkurzacz powinien załatwić sprawę. Zasiemy do niego piasek, a potem wyrzucimy na ciężarówkę.
To dobry pomysł. Jesteś pewny, że się uda?
Oczywiście, że tak. Doktor Gilbertson twierdzi, że odkurzacz czasem się psuje, ale powinien dać radę. Popatrzcie.
Cześć, tato.
Cześć. A co tu robicie? Zabieram Juliana, żeby pobawił się z Charliem.
W domu jest nudno.
No proszę, kolejny znudzony. Lucy też mnie męczy cały dzień.
Mira tak samo. Dziś rano koniecznie chciała jechać nad morze. Szkoda, że nie mogą się wspólnie czymś zająć.
O, wymyśliłem coś, mamo. Chodź.
O, Julianie! Uff. No, panowie, wracamy do pracy. Nareszcie. A, myślałam, że już się nie uda. Uff. No, nie wiem jak wy, ale ja zgłodniałem od tego chodzenia. A, tato? Tak? Popatrz za siebie.
I na boki też.
No jasne, Charlie. Do zobaczenia. O, nie zapomnij o wiaderku i łopacie. I zawiadom Toma i Kate.
Co się dzieje, Julianie?
Powiem ci później. Lucy, cześć, tu Julian.
Precz! Uciekajcie! Już, już was tu nie ma!
Tato!
Nie bój się, Miro. Wszystko pod kontrolą. Sio, sio! Uciekajcie, słyszycie? Przestańcie beczeć. Uf.
Nic się nie stało, tato?
Nie, nie. Wszystko w porządku. Sio, idźcie stąd, sio! Och, daj spokój, Andrzej. I tak nie mogłabym jeść, kiedy owce tak beczą. Musimy iść gdzie indziej. O, o, o.
Wydaje mi się, że całkiem dobrze ci idzie, Pat.
Słucham?
Powiedziałem, wydaje mi się, że całkiem dobrze ci idzie.
Co takiego? Pastor mi mówi, że...
A jednak będziemy musieli użyć mojego hełmu.
A pomysł był taki dobry.
<laughs> Nie wiedziałam, że wokół Zielonej Doliny są takie góry.
Przynajmniej tu nie ma owiec. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie jak trzeba, ha? Ojej, ojej, ojej.
W porządku, tato?
Tak, tylko plecy mnie bolą.
Tato!
O, nasz plecak! O nie!
Nasz piknik!
Nie martw się, Pat. Niech żywi nie tracą nadziei. My nie tracimy, tylko ona nas opuszcza. A to co? Co tam się dzieje?
Julian?
Przyprowadziłem kolegów, żeby się pobawić. Chodźcie wszyscy! Kopiemy!
Julian! Przykro mi, Miro. Dzisiejsza wyprawa nie była udana. Niestety nici z naszego pikniku. A może wymyślilibyśmy coś innego?
Nie, tato, dziękuję. Chodźmy do domu. Patrz, to o wiele lepsze niż siedzenie w domu. Czuję się jak nad morzem.
Mira chciała dziś jechać nad morze, prawda? Mam doskonały pomysł.
Już niedaleko, Niszo. Uff, nigdy nie miałem tak męczącego dnia. Słyszycie? Ciekawe, co to? W Zielonej Dolinie coś się dzieje. Chodźcie!
O!
Oczom ich ukazał się niecodzienny widok. Mira nie wiedziała, gdzie jest. Czy to Zielona Dolina, czy nadmorski kurort?
<laughs>
O! O! Uwaga! Już tu są! Witamy honorowych gości!
Hurra! Hurra! Hurra!
No, i co sądzicie o plaży w Zielonej Dolinie? Wspaniałe, Pat, ale zrobiliście ją specjalnie dla nas? Czemu nie? Przecież chcieliście jechać nad morze, prawda? Tak. Cóż, jeśli rodzina Bansów nie może pojechać nad morze, morze musi przyjechać do Bansów.
Zdecydowaliśmy z Dorotą, że zostawimy dzieciom piasek. <laughs> A ja zbuduję im porządną piaskownicę.
I już nigdy nie będziemy się nudzić.
O, uwaga!
O, co jest? Mój hełm.
Chodźcie!
Bardzo dziękuję. To najwspanialszy dzień w moim życiu. Hurra! Hurra! Kto z was zgadnie sam, co dziś w torbie dla was mam? Czy są w niej listy, pocztówki, paczki, kolorowe znaczki? Co tam jest? Kot Jazz On! Kto z was zgadnie sam, co dziś w torbie dla was mam?